Cześć, witajcie, ja jestem Igor, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj mamy sobotę, godzinę 7:40. No i co? W dzisiejszym dniu przewieziemy sobie palety, bo jeden z moich znajomych, który również zamierza z nami jeździć, ma palety, podpierdolili mu z 30. Więc co? Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Czołóweczka.
Súbele al bass, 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 bass. Súbele al bass, súbele al bass, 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 bass. Súbele al bass, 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 bass. Súbele al bass, súbele al bass, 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 bass.
Dobra, najprościej mówiąc, mamy taką sytuację dość skomplikowaną. Jesteśmy niby na miejscu, dostałem pineskę właśnie, ale za cholerę nie wiem, gdzie jesteśmy, nie wchodź mi pod nogi, psie. Więc teraz auto stoi za mną, a ja na piechotę szukam miejsca, gdzie mamy być. Wiem, ciekawie. Warto jedynie przybliżyć sytuację, w której się znaleźliśmy. Zaczęliśmy po prostu ładować wszystkie te palety na przyczepę. Dobra widzowie, dzisiejszy dzień taki bardziej budowlany. Zaczynamy od tego, że debil, który nie umie korzystać z siekiery, tnie kurwa drewno. I ta belka ma się kurwa znaleźć tam, bo rolling został częściowo rozebrany. I tyle. Myślę, że pominę wam kurwa tego rąbania jego i dopiero jak będziemy wstawiać coś, puszczę. Dobra widzowie, mamy naszą belkę piękną. Udało się ją jakoś tutaj umiejscowić. I w tym momencie zrobimy sobie takie poprzeczki na krzyż, aby to nam się nie gięło wszystko, więc lecimy z tematem.
6 hours later.
Dobra widzowie, na początku zrobimy tutaj mały porządek, bo jest burdel straszny, bo tu jest wszystko. Poczekaj chwilę, ja tu zrobię tylko porządek. Więc jedziemy z porządkiem. Dobra widzowie, mamy coś takiego na dzisiaj. Jest to w miarę sztywne, że jak się kopnie, to trochę się gibie, ale bez tragedii. I co? To tyle w dniu dzisiejszym. Do widzenia Państwu.
The next day.
Dobra, jak to mówią, kolejny dzień, kolejne szanse. Lecimy dalej z tematami. W dzisiejszym dniu trzeba tamto wypierdalaj z AutoExpress. W dzisiejszym dniu trzeba tamto wyjebać kurwa tam. A jestem ja, Tymek i jeden gościu. Imienia nie znam, sorry mordo. Tylko problem jest taki, że Tymek zaraz spierdala i my to we dwójkę musimy tam wjebać. Jak mi ktoś powie, kurwa, jak my to mamy kurwa zrobić. Jak ktoś to ogarnie, to ja jestem kurwa dumny. Poważnie mówię.
Dobra, ale póki co będzie trzeba zrobić kombinację alpinistyczną tam na górze. Więc... Albo nie, zaczniemy sobie od zrobienia tu schodków, może, czy nie? Nie wiem, coś tam zaraz zaczniemy robić. Kurwa mokre. Więc nie wiem, czy dzisiaj to zrobimy. Co tak kurwa mryga? Dobra, więc nie wiem, czekamy, aż przestanie lać i wtedy może wrócę, a jak nie, to do widzenia Państwu i witam was Państwa w dnia. I kurwa, idziemy do dnia kolejnego. Nara.
24 hours later.
Byle, no z tej strony i byle gdzie, żeby przytrzymać, żeby to nie leciało na nas.
No ale to ja to pasem ściągam. Dobra ludzie, witam w dniu kolejnym. Dzisiaj mamy tą kratę do wniesienia tam na górę. To jest ucięte, jeszcze deskę zdążyłem tam dowalić. Tutaj jeszcze będzie belka, ale najpierw wciągniemy to gdzieś tu.
Skończ nagrywać, skończ pierdolić i bierz się za robotę.
Więc co? Dobra, lecimy z tematem. Dobra, mamy małą aktualizację z tego powodu, że udało się to wjebać na górę w całości. Ucięliśmy tam ten kawałek, dlatego że i tak był plan taki, aby to uciąć, tylko że na górze, bo było 5 przęseł, więc byłoby niesymetrycznie, więc chcieliśmy, żeby było symetrycznie, więc i tak bym to musiał uciąć. Więc uciąłem to na dole, przy okazji było lżejsze i to żeśmy wjebali. Niestety po drodze ta paleta zdążyła się zjebać na mojego serdecznego kolegę. Na chuj odpalasz tą piłę teraz? No ale kurwa, ja nagrywam! Paleta zjebała się na mojego kolegę. No ale co? Sukces jest sukcesem, jest na górze i teraz wjebać to tam na samą górę tylko, ale to już myślę będzie dość proste w porównaniu z tym, co zrobiliśmy, czyli wjebaliśmy to z samego dołu, kurwa, tam na górę. Więc co ludzie, ja sobie robię chwilową przerwę, jadę sobie do Żabki po coś do żarcia i widzimy się, jak wrócę. Dobra, ja sobie wróciłem z Żabki. No i co, będziemy wciągać tą paletę ze znajomym. Nie zdziwcie się, że jest zablurowane, po prostu znajomy nie wyraził zgody na publikację swojego wizerunku i tyle. Więc myślę, że bierzemy się do wciągania tej palety.
Dobra widzowie, że tak to powiem, GoPro się wyjebało, więc nie nagrało się jak to kurwa, żeśmy wrzucili. Ale najprościej mówiąc, jest na górze. Weź zapal lampę. O, więc to zostało tam wtargane. Więc co, to by było tyle na dzisiaj. Do widzenia Państwu. I po to kurwa życie, kurwa!
Ła, kurwa! Kurwa, puściło! Zajebało mi w plecy, pojeby!
Dobra, to co, to było tyle na dzisiaj. Bardzo krótko, ale myślę zwięźlej na temat. Dużo w tym tygodniu się po prostu nie działo i nie było co nagrywać, więc co? Ja się z wami żegnam i co? Nara.